Dziś opowiem o tym, jak zacząć trening interwałowy na trenażerze i jak wykorzystać gotowe treningi w Zwift do poprawy kondycji. Jeżeli dopiero zaczynasz przygodę z jazdą w domu albo chcesz podnieść swoją formę, to ten odcinek jest dla Ciebie. Dowiesz się, czym są interwały, czemu są takie skuteczne oraz jak zacząć je wykonywać krok po kroku pomocą Zwifta. Trening interwałowy polega na przeplataniu krótkich odcinków bardzo intensywnego wysiłku z okresami lżejszej jazdy lub odpoczynku. Taki cykliczny wzorzec, czyli wysiłek-odpoczynek, przynosi szereg korzyści. Po co w ogóle robić interwały? Więcej efektów w krótkim czasie. Intensywne interwały pozwalają spalić więcej kalorii w krótszym czasie niż długi, jednostajny trening wytrzymałościowy. Innymi słowy, w godzinę interwałów zrobisz dla swojej formy więcej niż w godzinę spokojnej jazdy. Dla zapracowanych to świetna wiadomość, można skrócić trening, a nadal osiągnąć duży bodziec dla organizmu. Poprawa wydolności organizmu. Dzięki interwałom zwiększa się wydolność organizmu do transportu tlenu w mięśniach, co przekłada się na lepszą wydolność tlenową i kondycję. Mówiąc prościej, interwały podnoszą nasz pułap tlenowy, czyli vo2max i próg wytrzymałości, więc czasem możemy jechać szybciej i dłużej bez zmęczenia. Szybkie przyrosty formy. Badania pokazują, że nawet krótkie 20-30 sekundowe sprinty potrafią zwiększyć vo2max, przyspieszyć spalanie tłuszczu i poprawić wytrzymałość. Co więcej, wystarczą już 2 tygodnie treningu interwałowego, by zauważyć poprawę formy. To daje niezłego kopa motywacji na start. Wszechstronność. Interwały można dopasować do swojego celu. Mogą to być ultra krótkie sprinty, np. 10 do 20 sekund dla poprawy mocy maksymalnej, klasyczne tabata, czyli 20 sekund na 10 sekund dla spalania kalorii, dłuższe 1 do 5 minut wysiłku pod VO2 max dla poprawy wydolności, czy nawet długie interwały progowe, np. 2 razy 20 minut na progu FTP, aby budować wytrzymałość. W zależności od długości i intensywności każdy znajdzie coś dla siebie. Pamiętaj o tym, że interwały są wymagające, dlatego jeśli dopiero zaczynasz, nie rzucaj się od razu na głęboką wodę. Zacznij od niższej intensywności i krótszych odcinków, stopniowo zwiększając obciążenie w miarę poprawy formy. Na początku nawet kilka krótkich przyspieszeń w trakcie godzinnej jazdy da bodziec treningowy. Obserwuj też swoje tętno, aby kontrolować intensywność i nie przesadzić.
Zanim wybierzesz pierwszy trening interwałowy na Zwift, upewnij się, że masz dobrze oszacowane FTP, bo to na nim bazują gotowe workouty do wyboru w aplikacji. FTP to funkcjonalna moc progowa, w uproszczeniu maksymalna moc średnia, jaką jesteś w stanie utrzymać przez około godzinę ciągłej jazdy. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ Zwift skaluje wszystkie treningi właśnie do Twojego FTP. Jeśli FTP jest zaniżone, trening będzie za lekki i nie da pełnych efektów. Jeśli zawyżone, każda seria będzie katorgą niemożliwą do ukończenia. Dlatego ustaw poprawnie swoje FTP. W Zwift znajdziesz gotowe testy FTP w sekcji Training FTP Tests. Najlepszy dla początkujących jest Ramp Test, jest krótszy i prostszy do wykonania niż klasyczny 20-minutowy test, a daje wystarczająco dobry wynik na początek. Po teście Zwift automatycznie zapisze Twoje nowe FTP. Ok, zakładam, że znasz już swoje FTP, czas na trening w Zwift. Jedną z największych zalet Zwifta jest to, że oferuje gotowe workouty i plany treningowe, które poprowadzą Cię przez interwały. Nie musisz być ekspertem od układania planów, wystarczy wybrać odpowiedni trening z biblioteki. Gdzie znaleźć workouty w Zwift? Na ekranie głównym Zwifta wejdź w zakładkę Training, czyli treningi. Znajdziesz tam wiele kategorii i planów, m.in. FTP Builder, Build Me Up, Zwift Racing, a także proste kategorie według czasu trwania, np. treningi poniżej 60 minut, czy treningi od 60 do 90 minut i tak dalej. Dla początkujących polecam zacząć od kategorii treningi poniżej 60 minut. Są tam krótsze, ale efektywne interwały, idealne na początek. Jeśli masz trenażer smart, to gdy wybierzesz trening, Zwift zapyta, czy włączyć RG Mode. Tryb RG to funkcja, która automatycznie dostosuje opór trenażera, abyś generował zadaną moc niezależnie od kadencji czy ukształtowania terenu. Przykładowo, jeśli masz kręcić 150 W, to Zwift sam zwiększy lub zmniejszy opór tak, by utrzymać te 150 W. Ty skupiasz się tylko na kręceniu. Nie musisz nawet zmieniać biegów, system sam zadba o stały opór. To ogromne ułatwienie przy interwałach, możesz skupić się na wysiłku i utrzymaniu kadencji, a Zwift dopilnuje, żeby waty się zgadzały. Na liście treningów widzisz nazwy i opisy interwałów wraz z czasem trwania. Zacznij od czegoś dostosowanego do Twojego poziomu. Zwift oznacza często trudność treningu poprzez tzw. stress points. Na początek celuj w workouty o stress points w okolicach 40 do 60, nie odpalaj od razu najbardziej morderczych, czyli tych powyżej 100.
Każdy workout ma też graficzny podgląd interwałów. Zobaczysz tam żółte, czerwone bloki i to jest wysoki wysiłek i niebieskie, szare to są lżejsze części. Wybierz trening, który Cię nie przeraża widokiem. Jeśli nie wiesz, co wybrać, za chwilę podam kilka konkretnych przykładów sprawdzonych workoutów. Prawie wszystkie gotowe workouty w Zwift zawierają wbudowaną rozgrzewkę i schłodzenie. To bardzo ważne, nie pomijaj ich. Rozgrzewka przygotuje mięśnie i układ krążenia do ciężkiej pracy, zmniejszając ryzyko kontuzji. Schłodzenie, czyli tak zwany cooldown, pomoże rozpocząć regenerację. Gdy odpalasz workout, Zwift automatycznie zacznie od kilku minut łatwego kręcenia i stopniowo podniesie intensywność. Wykonuj te polecenia cierpliwie, nawet jeśli nie możesz się doczekać właściwych interwałów. Teraz przedstawię trzy przykładowe treningi interwałowe dostępne w Zwift, które świetnie nadają się do poprawy kondycji. Sam często z nich korzystam, omówię krótko, na czym polegają. Pierwszy trening to 6x2 VO2 max, czyli trening, który aktualnie wykonuję. Jak sama nazwa wskazuje, rdzeń to 6 powtórzeń po 2 minuty na bardzo wysokiej intensywności, około 120% FTP, przedzielone dwuminutowymi przerwami na lżejszym obciążeniu. Trening zaczyna się od porządnej rozgrzewki, potem są 3 krótkie preinterwały przygotowawcze, a następnie główna część, czyli 6 razy 2 minuty mocno przez 2 minuty lekko. Całość kończy się schłodzeniem. Ten workout trwa godzinę i naprawdę daje w kość. Te dwuminutowe odcinki na 120% FTP podbijają tętno pod sufit. Cel? Poprawa VO2 max, czyli zdolności organizmu do jazdy na wysokiej intensywności. To świetna opcja, żeby przełamać pierwsze lody z ciężkimi interwałami. Wysiłek jest krótki, więc mentalnie łatwiej wytrzymać, a efekty w postaci lepszej wydolności przychodzą szybko. Drugi trening The Gorby brzmi niewinnie, ale kolarze znają ten trening pod pseudonimem The Quitter, czyli taki, co sprawia, że masz ochotę się poddać. To bardzo trudna sesja, dla początkujących może to być za trudne na start. W Gorbi mamy 5 powtórzeń po 5 minut na mocy około 110% FTP, czyli lekko powyżej progu FTP, a pomiędzy nimi 5 minut lżejszej jazdy na 55% FTP dla częściowego odpoczynku. Całość wraz z rozgrzewką zajmuje godzinę.
Te 5-minutowe interwały na mocy ponad próg szybko dają odczuć, czemu trening nazywa się The Quitter. Wiele osób nie jest w stanie go ukończyć za pierwszym razem. Cel? Podniesienie progu FTP i wytrzymałości siłowej, szczególnie pod kątem podjazdów. To trening symulujący wysiłek długich podjazdów lub powtarzanych ataków. I trzeci trening, który polecam, to 2 razy 20 FTP Intervals. Klasyka treningu kolarskiego, dwa 20-minutowe bloki na poziomie 100% FTP, czyli dokładnie na progu, rozdzielone 10 minutami przerwy. Do tego 15 minut rozgrzewki i 15 minut schłodzenia, co łącznie daje nam około 1 godzinę i 20 minut treningu. Brzmi prosto, jedziesz 20 minut na swojej mocy progowej, odpoczywasz, potem znów 20 minut. W praktyce pod koniec każdego z tych segmentów czujesz palenie w nogach i musisz walczyć z samym sobą, by utrzymać waty. Cel? Ten trening służy głównie podniesieniu FTP i wytrzymałości w wysokiej strefie tlenowej. Uczy organizm jazdy na progu mleczanowym. Po kilku tygodniach takich sesji zauważysz, że możesz dłużej utrzymać wysoką intensywność bez odpuszczania. 2 razy 20 to złoty standard planów treningowych, ale dla początkującego może być bardzo ciężki. Jeśli nie dasz rady utrzymać 20 minut równo na 100% FTP, spróbuj na przykład 2 razy 15 minut albo 3 razy 10 minut na początek. Z czasem dojdziesz do pełnych 2 razy 20. Wszystkie powyższe treningi i wiele innych znajdziesz w aplikacji Zwift. Wystarczy skorzystać z wyszukiwarki w sekcji workoutów lub zajrzeć do odpowiednich kategorii. Nie musisz ręcznie tworzyć takich interwałów, po prostu kliknij i jedź za wskazówkami na ekranie. Zwift podpowie Ci, kiedy przyspieszyć, a kiedy zwolnić. Teraz kilka praktycznych porad, które uprzyjemnią albo przynajmniej ułatwią Ci życie podczas interwałów na trenażerze. Wentylacja i nawodnienie. Przy intensywnych sesjach w pomieszczeniu będziesz się pocić jak nigdy. Zadbaj o dobrą wentylację, otwórz okno i koniecznie ustaw wentylator skierowany na siebie. Różnica jest kolosalna. Chłodzenie powietrzem zapobiegnie przegrzaniu i pozwoli utrzymać wyższy wysiłek. Miej też pod ręką bidon z wodą lub izotonikiem i pij regularnie w trakcie treningu. Odwodnienie potrafi drastycznie obniżyć wydajność, zwłaszcza na treningu w domu. Przyda się również ręcznik do ocierania potu oraz mata pod trenażer, żeby pot nie kapał na podłogę.
Technika pedałowania. Staraj się utrzymywać w miarę stałą kadencję podczas interwałów, chyba że workout zaleca inaczej. Dla większości interwałów tlenowych czy VO2 optymalna kadencja to od 85 do 100 obrotów na minutę. Sam staram się trzymać około 100 obrotów na minutę. Unikaj zrywów typu bardzo wolno pedałujesz, a potem nagle sprint. Lepiej trzymać równy rytm, wtedy łatwiej kontrolować moc, zwłaszcza w trybie RG. Jeśli trening wymaga sprintów, oczywiście jedź na maksa, kadencja wtedy pójdzie w górę. Kontrola intensywności w trakcie. Zwift ma opcję Workout Bias. Podczas treningu możesz jednym kliknięciem zwiększyć lub zmniejszyć obciążenie wszystkich interwałów, np. o plus minus 10%. Jeśli czujesz, że dzisiejszego dnia nie wyrabiasz założonych watów, nie bój się zmniejszyć intensywności o parę procent. Lepiej ukończyć trening z minimalnie niższą mocą, niż przerwać w połowie lub zanadto się zniechęcić. Analogicznie, gdy masz super dzień i czujesz zapas mocy, możesz podbić suwak o np. 5%. Pamiętaj jednak, by nie oszukiwać samego siebie, spadek formy u każdego się zdarza, a kluczem jest systematyczność. Częstotliwość treningów. Jak często robić interwały? Na początek wystarczy jedna, dwie sesje interwałowe w tygodniu, na przykład jedna krótsza do 30 minut intensywnego wysiłku, na przykład interwały VO2 max, a druga dłuższa około godziny, na przykład wspomniane 2 razy 20 minut FTP czy trening typu sweet spot. Resztę tygodnia wypełnij lżejszymi jazdami tlenowymi lub regeneracyjnymi, ewentualnie dniami wolnymi. Organizm potrzebuje czasu na adaptację. Pamiętaj, że forma rośnie nie w trakcie ćwiczeń, a podczas regeneracji. To podczas odpoczynku mięśnie odbudowują się silniejsze, a wydolność się poprawia. Słuchaj swojego ciała. Jeśli czujesz oznaki przemęczenia, wysokie tętno spoczynkowe, problemy ze snem, zrób dodatkowy dzień przerwy lub bardzo lekkiego kręcenia. Unikaj przetrenowania. Lepiej dołożyć interwałów stopniowo, niż przedobrzyć w pierwszym miesiącu i złapać kontuzję albo zniechęcenie.